Cześć, jestem studentką piątego roku, także już niedługo kończę i będę bronić swojej pracy magisterskiej. Bardzo szybko mi zleciało, ale też bardzo dużo się po drodze działo. Zacznę od tego, od, od historii, jak w ogóle zdecydowałam się studiować na A S P. Jest bardzo ciekawa i zawiła, myślę, że może Wam pomóc też tak się troszeczkę rozluźnić, bo, bo właśnie nie każda droga też bywa taka prosta od razu i nie ma się co zrażać. Ja swoje predyspozycje takie manualne odkryłam no dość wcześnie, ale no też jako dziewczynka mała, czy tam nastolatka, marzyłam o takich zawodach jak piosenkarka czy aktorka, no i tak myślę, że realnie brałam je pod uwagę. Ale gdy nauczycielka w gimnazjum, nauczycielka sztuki w gimnazjum obserwowała moje prace, w końcu powiedziała: Agata, czy ty nie chciałabyś iść na A S P? Ja sobie wtedy pomyślałam, Boże, jakieś nudne życie, tak sztuka, nie wiem, ja, ja chciałam być gwiazdą, więc, <laughs> więc nie, nie myślałam jeszcze tak wtedy do końca poważnie, ale wszystko się zmieniło, gdy w pierwszej liceum skończyłam właśnie szkołę muzyczną i miałam do wyboru muzykę albo sztukę i wybrałam sztukę. Miałam dwa lata, żeby się przygotować do egzaminów na A S P, które też trwają kilka dni i składają się z dwóch etapów. Na pierwszy potrzebowałam mieć pracę w teczce, dobre i dużo, a na drugi po prostu umiejętności. Zapisałam się do takiej, takiej pracowni artystycznej w swoim mieście. Tam właśnie zaczęłam przygotowania i uczyła mnie właśnie kobieta, która, której wiele zawdzięczam i też e, dzięki niej jakby wspólnie zdecydowałyśmy wtedy tuż przed maturą, że będę zdawać na malarstwo. I poszłam, e, poszłam na ten egzamin, ale się nie dostałam. E, I dla mnie to była wtedy wielka tragedia, bo chciałam studiować bardzo na S P, e, więc e, troszkę się załamałam. Ale byłam jeszcze zdeterminowana, więc od razu sprawdziłam, czy ten kierunek jest zaocznie. I był, ale nie otworzyli go, bo zgłosiło się za mało chętnych. Więc wtedy bardziej posmutniałam, ale odczekałam wakacje, postanowiłam się troszeczkę uspokoić i wtedy właśnie na początku sierpnia zadzwoniła do mnie pani Ewa, właściwie ta, która przygotowywała mnie do egzaminów.
I powiedziała: Agata, na początku września jest dodatkowy nabór na mediację sztuki, zostało pięć miejsc, więc idź, idź na ten egzamin, <laughs> może, może się dostaniesz. Ale niestety też się nie dostałam i, i no, kolejna po prostu porażka, tak to wtedy odbierałam. Ale gdzieś tam przeczytałam, pod koniec, że pod koniec września będzie właśnie nabór na architekturę wnętrz, studia co prawda dzienne, ale płatne. No ale że bardzo chciałam studiować tam, <laughs> już nieważne co, to poszłam i zapłaciłam. I pomyślałam sobie wtedy tak, jakiś dziwny kierunek, takie dziwne przedmioty, przemęczę się rok i będę znowu zdawać na to malarstwo. Ale po miesiącu, może po dwóch, stwierdziłam, że to jest to, co ja chcę robić w życiu. Przez przypadek znalazłam się na kierunku, który po prostu pokochałam od razu i to było to. Było to. I po roku e, e, tych studiów płatnych dostałam się na studia stacjonarne i tak się właśnie znalazłam na tym kierunku. Także jak widzicie, droga zawiła bardzo. Ale tak jak mówię, no nie każda musi być prosta, więc nie stresujcie się, może przypadkiem wy też znajdziecie kierunek dla was. Zanim przejdę do tego, jak wyglądają te studia, jakie są przedmioty i tak dalej, to myślę, że powinnam w ogóle wyjaśnić, czym jest ta architektura wnętrz. Oj, coś nie po kolei. To nieważne, zaraz do tego przejdę. A więc architektura wnętrz to nie jest dekoratorstwo. Wiele osób tak myśli i myślę, że warto o tym wspomnieć. Różnica jest taka, że architekt wnętrz zajmuje się zabudową stałą, czyli taką, której nie można fizycznie ruszyć, przesunąć, przestawić. To jest też taka, której nie wymienimy z kaprysu za dwa lata, ale może za dziesięć, bo, bo, bo jest to zabudowa kosztowna. Mówię o podłogach, sufitach podwieszanych, czy jakichś nawet takich po prostu, no, chociażby schodach, czy oświetleniu podtynkowym. I, i, i jest mnóstwo takich rzeczy, jakieś szafy do zabudowy, ale przede wszystkim e, skupiamy się na kuchni i łazience, bo to są takie dwa pomieszczenia, które muszą być dobrze zaprojektowane, bo tak jak mówię, no, są bardzo kosztowne w remoncie, no i nie wymienimy ich po prostu szybko.
Co musicie, jakie cechy musicie posiadać, żeby dostać się w ogóle na architekturę wnętrz? Myślę, że no przede wszystkim <laughs> te umiejętności manualne, ale też kreatywność, takie abstrakcyjne myślenie, ale przede wszystkim, przede wszystkim takie poczucie przestrzeni i myślenie o tej przestrzeni jako jedność. To, to ma być spójne, a naprawdę jest to trudne zadanie, żeby to wszystko tak ze sobą scalić, żeby myśleć o tym jednocześnie warstwowo, ale żeby te warstwy składały się na jakąś jedną wspólną całość. No i co, co jak już się tam dostaniecie, jakie przedmioty na was czekają? Myślę, że bardziej skupię się na tych kierunkowych, bo one są tak naprawdę najważniejsze. No ale oprócz tego nie unikniecie tego malarstwa, rysunku, rzeźby, ale to są też bardzo fajne przedmioty, które naprawdę wiele uczą i często, często słyszymy o swoich projektach na przykład bardzo, bardzo malarskie wnętrze. I, i, i ja dopiero później właśnie zrozumiałam to określenie, to przełożenie właśnie, także te wszystkie przedmioty się ze sobą jak najbardziej zazębiają. Właśnie przedmioty kierunkowe to projektowanie architektury wnętrz, projektowanie mebli, podstawy kształtowania, podstawy projektowania, gdzie tam robicie też takie graficzne rzeczy. I właśnie jak, jak wygląda praca podczas tych przedmiotów. Zajęcia są w formie takich jakby korekt, czyli pracujecie nad projektem w domu, później przychodzicie na zajęcia i tam wspólnie z prowadzącym omawiacie plusy i minusy waszej pracy i popychacie ją do przodu. Myślę, że warto <laughs> pojawiać się właśnie z tego względu na zajęciach, żeby też złapać dobry kontakt z profesorem, żeby ten projekt był po prostu lepszy. I etapy tej pracy wyglądają tak, że najpierw robicie szkice i ten etap trochę trwa długo, bo musicie znaleźć odpowiednią formę tego projektu i jakieś inspiracje. I później, jeśli już znajdziecie po tą pożądaną formę, wtedy, wtedy przechodzicie do kolejnego etapu, czyli szukacie technologii wykonania, szukacie odpowiednich materiałów, później wykonujecie rysunki techniczne i na końcu właśnie przedstawiacie to w takiej formie plansz ofertowych. Tu akurat jest No, no chociażby mebel, tak? To jest hoker, stołek barowy i, i tak wygląda, tak wygląda ten etap końcowy. To jest, to są na przykład rysunki techniczne, obok jest plansza ofertowa, tutaj tak samo. Tutaj z kolei wnętrze i też połączone ze szkicami, czyli macie też te dwa etapy. Tutaj samo wnętrze. No, myślę, że nie będę się jakoś bardzo skupiać, chciałam wam tylko po prostu nakreślić, jak to wygląda. Jeśli dalej nie wiecie, czy ten kierunek jest dla was, czy się znajdziecie w tym, czy nie, no to przyjdźcie, spróbujcie, tak naprawdę co wam szkodzi. Myślę, że ten rok y, tak naprawdę nie stracony, bo ja się już później przekonałam, że, że go nie straciłam, był tak naprawdę dodatkowym rokiem.
Nie, dzięki.
Y, przyjdźcie, przekonajcie się, może, może nie jest dla was, ale przynajmniej już będziecie wiedzieli, że nie jest i, i jakąś drogą eliminacji chociażby wykluczycie coś, co po prostu nie jest wam pisane. A może właśnie podczas tego y, kierunku wtedy odkryjecie jakieś swoje inne zainteresowania. Miałam kilka koleżanek, które po licencjacie poszły na przykład na ceramikę albo na wzornictwo, więc czasami to jest tylko taka baza, ale to jest nic straconego tak naprawdę. Możecie, możecie po tym kierunku robić wiele rzeczy, nie tylko projektować wnętrza, ale też meble, jakieś wystawy, showroomy. Naprawdę rozmaite rzeczy. A S P daje bardzo dużo możliwości. Uczycie się też programów właśnie komputerowych. No, to może być tylko jakaś baza wyjściowa i nie musicie tego traktować aż tak bardzo poważnie i tak bardzo się stresować. To się wszystko często układa samo, tak jak u mnie. Także powodzenia życzę. Dzięki.